Siemaneczko w piątej części Let's Play Gothic Cienie Przeszłości. Troszeczkę podekspiłem sobie, kręcąc się wokół obozu, głównie ścierwojady, kretoszczury, nawet udało się zapolować na, na parę krwiopijców. Powiem wam, że no mamy oczywiście poziom, e, zajebisty toporek trafiliśmy, naprawdę. Mm, może troszeczkę kamerkę poprawimy. Yy, Coś tam parę chatek próbowałem, parę wytrychów kupiłem, parę wytrychów zmarnowałem, ogólnie ciężko, ciężko, ale już ekwipunek mamy ładnie zapełniony. Kurde, na Dextera poluję, ale trzeba byłoby chyba kieszonkowo. Znaczy powiem tak, włamywanie do skrzyń, ciężka sprawa, jak nie ma się dużej ilości wytrychów. Natomiast jako kieszonkowiec to chyba najlepiej przekimać do nocy i chodzić po chatach, nie? Ale zanim to zrobimy, to chcę... Mm, nocna wizyta, tak. Yy, ten domek Fina o dwudziestej. Tylko nie pamiętam dokładnie, który to był, ale zaraz spróbujemy to zrobić. To jest zadanie nocna wizyta, tak. Tym się od tego za- zaczniemy ten odcinek. Yy, no i tyle. Kur, za zapominam, że najpierw trzeba ukucnąć. Aj! Ale dobra, poczekamy, jak będzie spał. Na razie nie będziemy kombinować. Się tylko denerwują.
Poczekam sobie tutaj na złodzieja.
Okej, bardzo dobrze, pięknie.
Niedługo coś się wydarzy.
Bałem się trochę, że nie znajdę tej odpowiedniej chatki. Kogo my tutaj mamy?
Złapany.
Proszę, proszę.
Wiedziałem, o jeden raz za dużo. Ten sukinsyn Finn pewnie zdążył zauważyć, że mu co chwilę coś znika. Mam dla ciebie propozycję.
Pewnie tak.
Nic nie widziałeś, a w zamian zdradzę ci pewną tajemnicę.
Co to za tajemnica?
Hmm.
Na pewno nie będziesz stratny, przysięgam.
Niekoniecznie, wiesz? Niekoniecznie.
Nie. Powiem o wszystkim Finnowi.
Nie zdołam cię przekonać, co? Ulotnię się zatem na jakiś czas, zanim ukręci mi łeb.
Okej.
Co teraz zamierzasz?
Najwyższy czas, abym w końcu zbudował własną chatę.
Fajne osiągnięcie.
Właśnie po to podkradłem rudę.
I gdzie chciałbyś zamieszkać?
To jest ten dupek.
Najpewniej gdzieś w pobliżu rowu na wzniesieniu.
Nie buduj chaty tak blisko rowu.
Mhm.
Dlaczego? Jesteś już drugą osobą, która mi to mówi.
Po prostu nie rób tego.
Pi! Tylko sobie ze mną pogrywacie. Wybuduję swoją chatę, gdzie będę chciał.
Jak tam sobie chcesz, nie? Jak tam sobie chcesz. A dobra, to już spieprzasz, okej.
Mm. To Kyle okradł Finna. W dodatku chciał mnie przekupić, żebym nic nie zdradził. Opowiem o wszystkim Finnowi przy najbliższej okazji. Tak jest. E, tak z pewnością zrobimy.
Lepiej zajmij się tym osobiście.
E, kurwa, czemu Dexter jeszcze... Która jest godzina? Poczekajcie, może przekimamy się do północy i na tego Dextera sobie zapolujemy. W końcu mogę spać w cudzym łóżku, czy nie? Ostatnio mogę. Czemu mi się wydawało, że nie mogę? Co tam, ktoś się spruł?
Hej, ty! Hej, ty! Mądra decyzja.
Kurwa, ja pracuję dla ciebie, durniu, no.
Hej, ty! Wynoś się stąd! Mądra decyzja.
Nie pogadamy sobie? Strażnik, dobra, niech sobie łazi. Ja jestem ciekaw. <laughs> Kurwa, nie mogę z nim pogadać? Mm, jak teraz bycie kieszonkowcem opłaca się? Jabłuszko. Oj! Ejdź, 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 auć, auć. Dobra. Ciebie musimy inaczej rozegrać, stary.
Hej, ty!
Ja chcę zagadać.
Wynoś się stąd!
Kurwa, no nie zagadamy, no.
Mądra decyzja.
Dobra, ale tego Dextera może tu odhaczymy. Dexter to chyba spał tu tylko oczywiście. Mhm. Dobra. Eee... Oj. I wypieprzamy.
Hej, ty!
Nic się nie dzieje, spokojnie.
Dlaczego mnie obudziłeś?
Co ty wyprawiasz? Jak cię dorwę, będziesz martwy!
Mhm. Bardzo często się orientują podczas takich kradzieży i się wkurwiają przynajmniej na chwilę, więc lepiej ich zostawić, aż wkurw minie. Zebrałem, zabrałem Dexterowi klucz i jakąś zaszyfrowaną wiadomość. Jakąś. W starym obozie musi być gdzieś ukryta skrzynia. No na razie to nie mam pojęcia gdzie. Um, Dexter, to był nasz ostatni ubity interes. Po tej sprawie z Brabakiem i tym Gornem zaczyna robić się trochę za gorąco. Na naszym starym miejscu jakiś kopacz niedawno wybudował sobie chatę. Zapłatę znajdziesz w nowej kryjówce. Zabezpieczyłem oczywiście miejsce na wypadek, gdyby wiadomość trafiła w nieodpowiednie ręce. Ale taki bystry gość jak ty z pewnością sobie poradzi. W obozie między dwoma ściętymi drzewami. Mordrak. W obozie między dwoma ściętymi drzewami. Ciekawe. Czy ja mogę tu poczekać sobie do rana przy tej ła... Mhm. Nie ma takiej możliwości. Bym sobie teraz przekimał.
Mm, ale nigdzie tu pewnie nie znajdę w wolnego łóżka, nie? Dobra, mamy nowy dzień. Uuu.
Niezły z ciebie gość. Niewielu ma tyle odwagi, żeby mu podskoczyć.
A kogo my tu mamy?
A to oznacza, że teraz my wszyscy będziemy musieli płacić twoją dolę.
Aha. To już wiem, o kogo chodzi.
Postaram się, żebyś o tym pamiętał, gdy Bloodwyn znowu poprosi cię o datek.
No właśnie.
Z ciebie.
Oj, dobra, to już słyszeliśmy. Dobra.
Czemu mnie obudziłeś?
Nie wiem, czemu cię obudziłem, to chyba nie ja. Dobra.
Dlaczego mnie obudziłeś?
Cichać tam. <laughs> Cichać. Ci, tak, wydawało mi się, że powinni nas kopacze wyciągnąć na zewnątrz. Bo modyfikacja coś pozmieniała, nawet nie chyba tylko na pewno. I było ich dwóch chyba, nie? Jak się Bezi postawił. Oj.
Czemu mnie obudziłeś?
Dobra. Na spokojnie. Do tyłu. Dobra, pięknie. Dawaj to.
Czemu mnie obudziłeś?
Co masz, frajerze, przy sobie? Chętnie wezmę twoją rudę. Ten kij. Okej. A propos, sztylet rączki też mam, bo tą skrzynię mi się udało otworzyć, co stoi za nim. No ten dobrze, że mamy ten toporek. Naprawdę dobrze. No i co? Cwaniaczku?
Jeszcze pożałujesz.
Nie jesteś już tak...
Przep... Znów szukasz kłop.
Nie jesteś już taki wyszczekany, co?
Przepuść mnie.
Gnoju. Dobra, przez ciebie tak, zapiszmy sobie i jeszcze raz się przekimamy. Ej, do rana. Mam nadzieję, że to nie będzie codziennie ktoś będzie tu przyłaził. Mnie tłuc? Nie, na szczęście nie. W sumie jesteśmy blisko rączki, więc chodźmy oddać mu ten sztylet. A i Snafa też odhaczymy. No i cały czas pamiętam o tych dwóch ściętych drzewach. Zaraz, moment. A i jeszcze Fina musimy <laughs> odhaczyć. Tak.
Oto twoje grzyby i mięso.
Mhm.
Świetnie. Wróć jutro. Będziesz mógł wtedy odebrać swoją porcję.
Okej. I spoko. Zadanko wykonane. Dobra. Snaf ucieszył się, kiedy przekazałem mu składniki, których szukał. Od tej pory będzie mi codziennie dawał darmową porcję swojej nowej potrawy. Zajebiście. Szkoda, że dzisiaj nie dostaniemy jej. A może?
Mogę...
Przecież dostałeś już.
Serio?
Mogę dostać u ciebie coś jeszcze.
Ja też muszę z czegoś żyć.
O. No.
Jeśli chcesz więcej niż przewiduje dzienna racja, będziesz musiał zapłacić.
No okej, okej, rozumiem.
Pokaż mi.
Towar z najwyższej...
E, o Jezu, przepraszam.
Pokaż.
Towar...
Jabłuszka masz i tyle, no. Pierdół, pierdoły takie. Dobra, ale nie to mnie interesuje. Już wiem. Dobra, jesteśmy z powrotem. No niestety, mm, pewne problemy techniczne. E, już wiem, gdzie mamy staminkę. E, spoko, szkoda, że nie dorobili jakiegoś paska nad H P albo pod H P, nie? Żebym nie musiał zawsze tutaj wchodzić, ale dobra. Chodźmy ten sztylet oddać. E, rączka, może będzie zadowolony. O, expik.
Otworzyłem mimo wszystko kufer. Oto sztylet.
Mhm.
Złodziej pełną gębą. Jeśli kiedyś się stąd wydostaniemy, to z chęcią pokażę ci gildię złodziei w Khorinis.
O. Mówisz?
Jeśli rzecz jasna kiedykolwiek się stąd wydostaniemy.
No właśnie, dobra. Ej, dwieście pięćdziesiąt expa to było warto. Już niedużo nam brakuje do następnego poziomu, także spoczko. E, dobra, myślę, że polecimy Fina. E, on coś mówił, że dwa ścięte drzewa w obozie. Um, ta lista Dextera.
Mam już dość tej paplaniny.
Co to znaczy dwa ścięte drzewa?
To nie mój problem.
Hmm. Nie, bardziej chyba mi się wydaje, że tutaj w-, na dół trzeba zejść.
W tej historii musi być jednak ziarno prawdy.
Tak. E, tutaj mamy jakiś mały zagajnik, prawda? Myślicie, że tutaj coś może być? Wszystko jest możliwe. No nie, tutaj to nie są dwa, bo to miały być dwa ścięte drzewa, tak? Czekajcie. Mm. Miał być dwoma ściętymi drzewami. No to nie są ścięte drzewa. Ewidentnie. Tam na, tam na górze też nie. Mm, tak. Tam raczej też nie. Mhm.
W tej historii musi być jednak ziarno prawdy.
Dobra, mam nadzieję, że Finn gdzieś tutaj będzie. Zajebiście, jest. Tak.
To był Kyle.
Mhm.
Kyle? A to szczur! Gdzie on jest?
Zapadł się pod ziemię. Pewnie chciał jeszcze dożyć kolejnego dnia.
Pewnie tak.
Ha! Powinien był nie wyściubiać nosa z dziury, z której wypełzł, ale dziękuję za pomoc.
Luzik.
Jeżeli mogę ci się na coś przydać, nie wahaj się zapytać.
Eee, aha, na razie o nic nie możemy się zapytać. I tylko pięćdziesiąt expa. Ciekawe, jakbyśmy nie zdradzili, jaka byłaby nagroda, nie? No ale dobra, to jest ogarnięte.
Mm, Dexter.
Ludzie zawsze gadają.
Nie jest wkurwiony, dobra. Dwa ścięte drzewa.
W tej historii musi być jednak ziarno prawdy.
To jeszcze mnie ciekawi, bo mamy klucz do tej skrzyni.
Ale nie chciałbym być w jego skórze.
Więc wiecie, chętnie bym to sprawdził, tylko... Tu jest ten dupek. A nie, to nie jest ten dupek, dobra. Eee, tu mamy jedno ścięte drzewo. A czekaj, tu gdzieś było drugie? Nie.
Nie było.
No bo kurde, hmm. No tutaj jest ścięte, ewidentnie, nie da się e, tego ukryć.
Nie skończy.
Ale nie widzę,
W dzisiejszych czasach na nikim nie można polegać.
hmm, gdzie może być drugie ścięte drzewo.
Od co?
A, przepraszam.
Dlaczego zawsze tak się dzieje?
Zawsze to samo.
Pewnie masz rację.
Tu mamy drugie ścięte drzewo.
Może, ale to się już nie powtórzy.
Hmm. Tu mamy deskę. No ale co, u świstaka na chacie by to było skitrane? W sensie... To mi się nie klei w ogóle.
Hej, ty!
Ale ciemno tam jest.
No, i żeby mi to był ostatni raz.
Eee,
Nie chciałbym być teraz w jego skórze.
Hej, ty!
no nie, no pochodnie są.
No, i żeby mi to był ostatni raz.
Skończ tę paplaninę.
O Jezus.
Jeśli szukasz kłopotów, to trafiłeś na właściwego człowieka.
Aha, nie mogę. Nie no, wyluzuj. Świstak, luzik, arbuzik. Mhm.
Nie powinieneś wierzyć we wszystko.
Ej, dobra, jedno drzewo ścięte jest tam, drugie tu.
Myślałem, że to się już skończyło dawno temu.
Tylko co nam to daje? Chata świstaka jest pomiędzy.
Nie chciałbym być teraz w jego skórze.
Nie no, chata świstaka niemożliwe, no nie chce mi się w to wierzyć. Kurwa, no nie, nie, nie klei mi się tutaj. Gdzie to może być skitrane? Chyba że gdzieś po chatkach? Nie będę łaził teraz, bo tylko się powkurwiają.
Myślałem, że to się już skończyło dawno temu.
Innych drzew to za bardzo nie widzę.
Nie mój problem. Myślałem, że to się już...
Hmm.
Czekaj, lepiej się w nic nie pakować.
Chociaż... No, tu nie widać drzewa.
Mam już dosyć tej paplaniny.
Hmm.
Chyba że w innym miejscu jest, jest jeszcze jakieś drzewo ścięte, ale... No tutaj też jest niby coś.
Nie powinieneś wierzyć we wszystko.
Ciężko mi, kurde, to określić.
Hej, ty!
Czego znowu?
Pora udowodnić, że jesteś marne dziesięć.
Nie, wal się na ryj.
Nie będę ci...
Zawiodłem się na tobie. Taki z ciebie przyjaciel? Dobrze, jak sobie chcesz. Od tej pory sam dbaj o siebie. Ja umywam ręce.
Dobrze.
Bez obawy, jakoś sobie poradzę bez twojej pomocy.
Mhm. Bez łaski.
To się dopiero okaże.
Co, znowu przyślesz jakiegoś yy, zdziadziałego
Do zobaczenia.
Trzymaj się.
yy, kopacza? Śmieciu? Bez łaski. Dobra, tu... Czy to jest ścięte drzewo? No wygląda jak ścięte. I tu mamy też chatkę. Ale tu nigdzie nie widać żadnej ukrytej skrzyni. No nic tu na razie nie zrobimy z tym. Myślę, że pora wyjść na zewnątrz, bo tam ludzie na zewnątrz też są, którzy oczekują od nas i pomocy. Znaczy, może niekoniecznie przy tej... Chociaż nie, tutaj Fletcher chyba czeka, tak. Zaraz trzeba się zająć Fletcherem. Zobaczymy, czego chce.
No, nareszcie jesteś. Chcę mieć tę robotę wreszcie za sobą.
Mhm.
Brabak mnie zatrzymał.
Ale wciąż żyjesz, więc chyba nie było aż tak źle.
Co jeszcze zostało do zrobienia?
W dalszym ciągu brakuje nam składnicy. Nie możemy przechowywać całego drewna w taki sposób, bo wcześniej czy później deszcz dobierze się do wszystkiego. Poza tym przydałoby się ogrodzenie wokół łóżek. Może to zdoła odstraszyć te tłuste kretoszczury i nie zagryzą nam robotników.
Dobra.
A gdzie materiały i sprzęt?
Tam, gdzie zawsze. W skrzyni obok łóżek.
Okej, no to bierzemy się do roboty. O! Chyba nie pogniewacie się, jak sobie to wezmę, panowie, co? Coś mi się chyba należy tutaj. Yy. Jabłuszka. Tutaj coś było ewidentnie. Mocne piwko skitrane, dobra. Hmm. Ja mam tyle gwoździ i desek? Swo- o, mam nawet tyle gwoździ. E, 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 to jest co? Sadło kretoszczura, a deski? Deski jakoś... Hmm, gdzie są cholerne deski? Ktoś widział deski? Ja jestem ślepy? Czy ich tutaj w ogóle nie mam? Nie, no jakieś miałem, dobra.
Mamy... O, a ty kim jesteś?
Wszystko w porządku?
No?
Nie, zanudzę się tu zaraz na śmierć. Albo doglądam kopaczy przy piłowaniu, albo obserwuję kretoszczury w trakcie jedzenia. Porywające doświadczenie.
Hm.
Wszystko.
Nie.
Dobra, nic więcej się od niego nie dowiemy. Ale i może i nic więcej też nie potrzebujemy od niego. Róbmy to, żeby się Fletcher nie wkurwił i się od, odchrzanił. Eee, mam nadzieję, że tu mamy wszystkie materiały. Eee, a, deski tak wyglądają. Dobra. Fajnie, że mamy sporo tych gwoździ, to się wszystko przyda. Kurwa, nie, nie za dużo mamy tych desek, no. Nawet bym powiedział, że wciul mało.
To nigdy nie wystarczy. Muszę jeszcze raz pogadać z Fletcherem.
No pewnie, że nie. Pewnie, że nie wystarczy, kurwa. Ja będę musiał coś kombinować. Chociaż na to wystarczy. Ale najpierw pogadajmy z Fletcherem, no zdecydowanie.
Mamy za mało obrobionego drewna.
Mhm.
W skrzyni jest siekiera, a tam dalej drzewo. Reszty możesz się domyślić.
No tak, mogłem się tego spodziewać. Ale chcę jedną rzecz wreszcie tutaj postawić. Yy, kliknij lewy przycisk myszy, dobra. Aha. Aha. No w sumie jak to ma działać, no. Mm, dobra, mamy siekierkę. Mm, chyba mogę sobie ściąć to, nie? Albo i nie. Czekajcie, to ma być jakieś konkretne drzewo? Czy ja mam założyć tą siekierę? Eee, młotek. Ja wziąłem tą siekierę, no mam piłę. Ale nie jestem pewien, czy ja tą siekierę wziąłem. Tutaj wyczyściłem e, te kretoszczury cholerne. Wyczyściłem, pozbyłem się ich po prostu. Nie no, musiałem wziąć, ale czemu ja nie mogę nic z tym drzewem zrobić? A, to muszą być specjalnie oznaczone drzewa, dobra. No uczymy się, uczymy się wszystkiego. I... I... Będziemy tak rąbać do usranej śmierci, czy coś się wydarzy? Nie wiem, ile to ma potrwać.
Okej. Wow, trochę się wystraszyłem. <laughs> Którą mamy godzinę? Aha, nie, nie przewinęło do przodu za mocno. Um, chcecie powiedzieć, że z jednego drewna dostałem jedną deskę? Nie, przepraszam, tu jest jakieś drewno, no. Tylko... Hmm. Tylko, że ja tu potrzebuję desek. Chyba że, czekajcie, a... No. Piłuj drewno, piłuj... A, okej. Ile tych desek otrzymałem? O, dwanaście desek, zajebiście. To już jest troszeczkę. Okej, czyli w ten sposób to działa. Spoczko. Chyba mi wystarczy, nie? Dobra. O, nawet ładnie to wygląda, Fletcher. Zobacz, chyba będziesz zadowolony, nie?
Zrobione.
Mhm.
Wygląda dość stabilnie. Nareszcie mogę wrócić do zamku.
O.
Przy okazji, masz tu trochę rudy.
A dzięki.
Hej, Cruz, teraz ty tu rządzisz. Ja spadam z powrotem do zamku.
Heh. Pewnie nie będzie zachwycony. Ehm, troszeczkę mało expa, ale przynajmniej e, dostałem... E, em, a, jest tutaj. Dostałem troszkę rudy, nie? Fajnie. Gwoździ nam jeszcze zostało. Tego łoju nam nie za dużo zostało.
Sprzedajesz materiały budowlane?
Hmm.
Właściwie nie są one przeznaczone dla ciebie, ale niech będzie, obsłuż się. Mam to gdzieś.
Okej.
Pokaż mi swoje towary.
No to liczyłem, że będziesz jakąś lewiznę robił. Deska piętnaście za deskę. Ile chcesz? O Jezus, dwadzieścia pięć za sadło? No sadło to tam zdobędziemy, ale gwoździe no to musimy tylko i wyłącznie kupować. Wszystko kosztuje, wszystko kosztuje, no dobra. No.
Masz strasznie zawyżone ceny.
Mega.
Ja też coś muszę z tego mieć. Jeśli to dla ciebie za drogo, możesz zdobyć materiały na własną rękę.
Na przykład gdzie?
Gwoździe możesz dostać u kowala, drewno i sadło kretoszczura zdobędziesz pewnie w lesie. Jeśli mimo wszystko to dla ciebie problem, zawsze jestem do twojej dyspozycji.
No dobra, dobra, nie mądrkuj się.
Wszystko w po...
Nie. Zmuszono mnie właśnie do przejęcia kierownictwa nad tym obozowiskiem. Ale na co komu tutaj nadzorca? Przecież ci trzej kopacze i tak tylko piłują deski.
No, wiesz.
Wszystko.
Nie.
Różnie to może być. Dobra, ale w tym odcinku to by było na tyle. Troszkę wzięliśmy się za budowanie, wiemy, z czym to się je i troszkę tam porobiliśmy zadań, także to by było na tyle. Wpadajcie do opisu pod filmem, trzymajcie się i na razie.